Panie dyrektorze, Wałbrzych pozyskał około dwudziestu czterech milionów złotych na inwestycje drogowe. Proszę powiedzieć, z jakiej puli są te środki i na co zostaną konkretnie przeznaczone?
To rezerwa subwencji ogólnej państwa. Jest minister infrastruktury w porozumieniu z ministrem finansów udziela tej subwencji jako wsparcie zadań własnych na drogach krajowych w miastach na prawach powiatu. Te pieniądze były przeznaczone przede wszystkim na infrastrukturę drogową, stąd jest sprawa wiaduktu, który jest praktycznie przebudowywany. No i pozostałe odcinki drogi krajowej numer trzydzieści pięć, więc z tych pieniędzy będzie sfinansowana Armii Krajowej odcinek, którego koszt jest około dziesięciu milionów złotych, Sikorskiego wiadukt łącznie z łącznicami pierwszego maja pod wiaduktem już tak bardzo kompletnie jest to koszt około dwudziestu milionów. Niepodległości, gdzie będziemy ten odcinek od ulicy Świdnickiej do Sikorskiego wykonywali, gdzieś szacujemy, że to będzie kosztowało około czterech milionów złotych, być może częściowo wjazd do Wałbrzycha, ale to też będzie uzależnione. To pan prezydent pięknie mówi, że musimy manewrować tymi pieniążkami, żeby skorzystać raz jednych, raz drugich. Zaczyna się nowy okres w finansowaniu Unii Europejskiej dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty. Na pewno również stamtąd będziemy sięgać.
Czy w związku z tym, że Wałbrzych pozyskał te prawie dwadzieścia cztery miliony złotych, dotychczas wydane pieniądze czy zarezerwowane w budżecie miasta w takiej samej wysokości zostaną również przeznaczone na inwestycje drogowe? Jeśli tak, to na jakie?
W tej chwili siedzimy właśnie nad tym, żeby ostateczny plan zatwierdzić, jeżeli chodzi o to, na jakie część pieniędzy będzie można przeznaczyć, na jakie ulice część pieniędzy można przeznaczyć. Część będzie musiała być zaliczona jako udział własny, bo to niestety nie ma takich programów, które składają się z całkowitej dotacji, musi być częściowo finansowane z budżetu miasta, częściowo może być finansowane ze źródeł.
Dziękuję.